Rrr, ale tu jest zimno. Co jest? SmileSlow Team? Jak to wygląda? Wow, szalik? Ale długi. Naprawdę solidny. Czapka, jaka mięciutka. Wow, ej, dobrze mi siedzi. Nawet te rękawiczki tutaj były. Ale dopasowane, jeszcze minka uśmiechnięta. Może być. Nawet skarpetki. Przymierzmy, zobaczmy. Bum! Całkiem wygodne. Ile minek tutaj jeszcze jest?
Zestaw zimowy SmileSlowa dostępny na sklepie smileslow kropka p l, także pospiesz się.
Musimy być bardzo cicho, widzowie, dlatego że się skradam jako bejbuś specjalnie, bo za tymi krzakami wam pokażę, kto się znajduje. O, teraz mam idealną skrytkę, jestem w krzaku i mnie dosłownie nie widać. I będę podglądał właśnie lornetką moją dziewczynę, która sobie tam siedzi, robi pleżing, czyli wiecie, przed wodą, ale kogoś widziałem. Patrycja ma nowego kolegę. A ja o żadnym koledze, koledze nie wiem. Patrycja mi nic nie powiedziała i teraz ja postanowiłem się właśnie schować i ją obserwować. A ja wszystko będę widział, jak wy klikacie łapeczki, także kliknijcie, o, tutaj będę sobie patrzał. Walnijcie łapeczkę w górę, kto by chciał, a tam jest właśnie Patrycja i obserwujemy ją, czekamy, co ona robi. Musimy cały czas za nią, za nią chodzić i cały czas za nią patrzeć. Właśnie tam sobie siedzi, po bokach nikogo nie ma, po lewej, po prawej też nikogo nie ma. O, czekaj, tam coś widziałem, huśtawka się buja sama? E, co jest grane? Duchy? <laughs> Ej, duchy są na Brookhaven? Czemu ta huśtawka sama się huśta? I dlaczego ona się nie zatrzymuje? Eee, co jest grane? Nikt się na niej nie huśta, ona się ba- sama! Ej, dobra, to jest dziwne. Patrzymy na Patrycję, Patrycja dalej tam jest, dobra. Okej, po lewej nikogo nie ma, tam po prawej też nie. Dobra, wszędzie przeglądam. Ej, ale ta huśtawka dalej się huśta, to jest mega creepy. Kliknijcie łapeczkę w górę, jeśli to jest creepy. Walnijcie taką uśmiechniętą łapeczkę, taką walnijcie, ja wam pokażę. Uśmiechniętego lajkacza, pum, z mojej rękawiczki. Walnijcie, dlatego że te rękawiczki są w ogóle dostępne na moim sklepie, takie szare, uśmiechnięte. Możecie sobie wejść na sklep smajslow kropka p l, już prezenty mam gotowe, choinkę mam gotową, a czy wy jesteście gotowi? Napiszcie mi w komentarzu. A, my, a jeszcze kubki mam w ogóle. Różne rzeczy są na moim sklepie i też mam nową kolekcję SmileSlow Team. Zobaczcie, koszulki, bluzy dostępne. Widzimy się yy, na moim sklepie, a teraz przechodzimy do Patty, weźmy się, skupmy. Dobra, i teraz patrzymy, tam ktoś chodzi. Czekaj, widzę kogoś. Widzę kogoś, widzę kogoś. Patrzcie, jest tam osoba. Mówiłem, mówiłem, ona się z kimś spotyka. Serio, a, mi nie, a, wy, a wy mi nie chcieliście wierzyć w ogóle. Dobra, ona tam dalej sobie siedzi, leży, ale widziałem, tam się ktoś kręcił. Podejdźmy troszeczkę bliżej. Czekaj, ostrożnie, ostrożnie. O, widzę, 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 ktoś idzie. Idzie, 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 patrzcie jak blisko. Przechodzi tam. To jest ta osoba, idzie do Patty. Jest, ma garnitur, czekajcie, jak ładnie wygląda, ma garnitur, czyli jest bogata. Ej, co chce bogaty chłopak od mojej dziewczyny, ja się pytam. Co on chce? Czy ona się położyła, Patrycja teraz się położyła, a ona się opala teraz. <laughs> Ona się teraz tak opala elegancko, nie?
Ej, ale co? O, wstanęła. Czekaj, czekaj, gdzie ona idzie? Ona chce podejść do kogoś? Gdzie ona idzie? Gdzie ona idzie? Gdzie ona idzie? Czekaj, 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 gdzie ona idzie? Patrzymy, patrzymy dalej. Patrzcie, ona gdzieś do kogoś podchodzi, ale pytanie do kogo? Czekaj, czekaj, gdzie ona idzie? Musimy iść za nią. Da, że ona tylko mnie nie zobaczyła, podejdę bliżej. Szybko, szybko podbiegam, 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 podbiegam. Ja mam pewien pomysł, jak się wkraść i kogoś udawać, ale to zaraz zrobimy. Czekaj, podejdźmy, zobaczmy bliżej. Czekaj, Patty spotkała się z kimś. Co? Kto to jest? Ej, ja go ktoś mi kojarzy. Kojarzę te włosy skądś, ale nie wiem kto to. Ej, on mi przypomina takiego pewnego mojego kolegę jednego. Patrzcie, widzicie, co on robi? Klaska? Teraz do Patrycji? Ona też klaska? Ej, co oni robią? To jest mega dziwne. Co nie odwala? Oni się cieszą? Oni się cieszą, że się spotkali! Aha, więc to tak! Patrycja tańczy, teraz patrzcie, jak ona się rusza w ogóle. On, oni robią sobie taniec, że się spotkali! O nie, tak być nie może, wkurzam się! Patrzcie, co oni robią ze sobą, tańczą w ogóle. Ten, ej, co jest? On ją masuje? No, to jest mega dziwne, to jest mega dziwne. Ja mam chęć to przerwać, wiecie co? Ubiorę się jako bejbuś, ubiorę się jakoś bejbuś. Teraz jestem mega wkurzony. Przebiorę się, wpiszmy sobie baby teraz. Wejdźmy sobie tutaj i wpiszmy baby i weźmy się ubierzmy. Jako dziecko wkradnę się do ich, do nich. <laughs> To będzie super. Weźmy, zróbmy jakąś twarz taką bejbusiową. O, jaki ze mnie słodziak! Nadajmy sobie też ten, ten, dobra, elegancko to sobie zmieńmy. Zmienimy sobie też ubiór, może taki, czekaj, nie, to nie, weźmy sobie coś dajmy. O, taki bejbuś, czekaj, co mogę dać jeszcze, to mogę dać? Nie, to czekaj, zmieniamy, zmieniamy, włosy mogę zmienić, o, i ja będę udawał bejbusia, dziedziusia takiego słodkiego. Na co jeszcze mogę zmienić? Może jakieś ciuchy bym zmienił, włosy zmieniłem, a jeszcze by się przydało może jakieś ciuchy. Dobra, weźmy teraz to, bo to jest bardzo ważne, bo nie mogą mnie rozpoznać. Baby, zmienimy sobie tutaj, o, zmieniamy elegancko. <laughs> Jak będzie słodko. A może ten bardziej pasuje, czekaj, bo ja wyglądam jak jakaś dziewczynka teraz. <laughs> Czy ja bym musiał bardziej chłopak? Dobra, to może być, o niech tak jest. Albo czekaj, wezmę może to bardziej. Dobra, kij. I teraz dajmy sobie tutaj, uwaga, baby teraz wpiszmy, baby, dobra. Teraz dajmy spodnie jakieś, spodnie musimy dać może takie, albo takie. Hmm, jakie dać spodnie? Są to jakieś dłuższe może? O, gdzieś takie, dobra, okej, patrzcie. <laughs> Jaki ze mnie słodki bejbuś, a buciu, buciu. Będę bejbusiem słodkim i takim właśnie będę udawał, nie wiem, jakąś dziewczynkę, takiego bobaska i wkradnę się do niej. Dobra, podchodzę, podchodzę. <clears throat> Teraz będę bejbusiem, uwaga. Gugu gaga, gugu gaga, co tu się dzieje? Gugu gaga, gugu gaga, mama, mama. Mama.
Dzień dobry, kto to jest?
Ej, on, on gada, co? Ej, słyszycie go? On gada. Mama, tata, tata? Tata? Tata, to ty? Ej, tata, tata.
E, kim jesteś?
On ga... Tata, ja jestem twoim dziadziaś, Judziusia się dał.
Ja jestem twój dziodzioś. Patrz, Patrycja, jak się cieszy, jak ona skacze. Patty jak skacze, tak nie? <laughs> Ona się cieszy w ogóle, ty, że ma dziś. No to dobrze, to dobrze. Wkradnę się do nich jako dzidziuś. <laughs> Dobra, okej, ona się cieszy, co ona mi robi? Ej, co jest po... Ej.
Poczekaj, dziewczynko.
Co?
Proszę bardzo, zobacz, mam tutaj super iPada takiego wielkiego. Zobacz, chodź ze mną, pokażę ci go.
Co to jest? To, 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 to to jest, co to jest, co to jest?
Proszę bardzo, sobie usiądź tutaj i zobacz.
Wow!
O.
O la la, tata, tata, ja chcę jeść, ja jestem głodny. Głodna.
Jeść?
Jeście, jeście. Weźcie mnie, adoptujcie, proszę, szukam rodziców, nie mam rodziców. Rodzice w wypadku niestety padli, potrzebuję rodziców. <laughs> Jak coś udajemy specjalnie, żeby się do nich wkraść. Ej, tata, będziesz moim tatą, proszę. Będziesz moim tatą? <laughs>
E, mogę być, ale chcesz y, przejechać się na przykład na skuterze?
O, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy chcę. <laughs> Nie wiem, czy chcę się... Ej, co jest? Co się poszło tak tak?
O, chodź zobaczysz tutaj, jak się na huśtawce jej buja.
Nie, mamo, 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 może zostawmy go, zostawmy go, proszę, on jest jakiś dziwny.
Zobacz na to, uwaga, trzy, dwa, jeden. Poleciał!
Nie chodźmy z nim. Nie? Czemu nie? Ej, ona kiwa, że nie, czemu? Ej, mamo, mamo, zostawmy, zostawmy go, patrz, <laughs> jestem słodkim dzidziusiem.
Uhu!
Ej, dlaczego ona go nie chce zostawić? Ej, ona serio go nie chce zostawić i jeszcze do mnie nic się nie odzywa. Czemu Patrycja... Patrz, wybroniła się. Ej, patrz, wszystko się stało? Ej, wszystko w porządku? Ej, mamo, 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 wszystko... Ej, mama potrzebuje pomocy, mamo potrzebuje pomocy, ratuj ją!
Czekaj, zdjęcie mu zrobię.
Ej, ty draniu!
Zdjęcie jej zrobię.
Jakiego mu? To jest ona, ty draniu, zostaw tego tableta, nie rób zdjęcia, tylko pomóż! Ale ty, ale on jest zły. On robi zdjęcie zamiast pomóc Patrycji, która się wywaliła. Ej, dobra, on jest mega tajemniczy, to jest jakiś dziwny chłopak, który podrywa Patrycję. A Patrycja mówi mi, że nie. Czemu ona w ogóle się nie odzywa? Ona ma mikrofon, teraz do mnie nic nie gada? Coś tu mega mi śmierdzi. Coś tu jest nie tak. O co tu chodzi w ogóle? Dowiedzmy się jako bejbuś. Ej, oni gdzieś chcą, gdzieś chcą jechać, do domu poważnie. Ej, a ja, a ja, a ja, a ja, a ja!
Dobra, my jedziemy, elo!
Ej, my też, my też! Ej, czekajcie za mną! O nie, nie ma takiego auta. Poważnie, czekajcie za mną! Ciekawe kim... Ej, weźcie, weźcie! Weźcie! Patty, weźcie mnie ze sobą!
No wsiadaj no!
Oni nie chcą mnie wziąć. Dobra, nie. O, jest, jest, jest jakieś. Patty Smile, patrzcie, to jest jej rejestracja. Rejestracja, dobra, weźmy. Okej, siadam, siadam, jest! Wziąć ją, okej. Jak jestem mały. Dobra, jedziem, jedziem, jedziem! No jedziem, halo! No co, jedziemy czy nie? Co oni robią w ogóle? O co tu chodzi?
Jedziemy!
Jedziem, jedziem, ten jest tam w ogóle tu podwjechał. Co jest, on nie umie prawo jazdy?
O nie, wpadliśmy do basenu, ciężko stąd wyjechać!
On... Nie no, masakra, tragedia, co za chłop jakiś dziwny, jaki głów dziwny głos ma. O, Pat jedzie, ej, czekajcie, czekajcie, no wskoczyłem, dobra, siedzę, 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 jadę, dostałem się. Muszę zobaczyć, co oni planują i o co, o co chodzi. Patrz, ten wziął jakiś samochód w ogóle. Dobra, ej, no co się tu dzieje? Weźcie, jedźcie, no! No jedźcie!
Jedziemy stąd!
Dobra, jedziemy, jedziemy, okej, dobra, oni gdzieś jadą, czekaj, ten pojechał w lewo, a ta trąbi do niego, co jest gadek, gdzie oni jadą?
Dobra, muszę być razem z nimi jako bejbuś. Chyba uwierzyli w to, że jestem jako bejbusiem. E, czyli wiecie, nie jestem SmileSlow, nie? A gdzie oni jadą? Ten pojechał w prawo, nie no masakra, gdzie on jedzie, nie? Tragedia, ona za nim jedzie. Ej, weźmy, zostawmy starego, zostawmy go, już się ściemnia. W ogóle robi się noc, będzie ciemno. Dokąd my jedziemy?
O nie!
Ej.
Paliwa zabrakło!
Haha, zostawmy go, zostawmy go, zostawmy go!
Ej, mogę do was!
O nie.
Paliwa mi zabrakło!
O nie, ona go weźmie. Nie, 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 tylko nie to. O nie, gdzie my jedziemy teraz?
Patty, dobra, jadę z wami!
Gdzie my jedziemy? Ta Patty, nie! Patty, gdzie my teraz jedziemy? O nie, ona chce go pewnie do domu zabrać. A ja muszę w tym domu być.
Dobrze, Patty, wracajmy!
Ja muszę...
Choinka jest!
Ja muszę w tym domu być, ja muszę w tym domu być. Czekaj, gdzie my jedziemy w ogóle? Okej, gdzieś my tutaj jedziemy. Dobra, ja będę udawał, jak coś to zmieniam cały czas głos i będę klikał, wiecie, bo raz mnie słyszą, raz mnie nie słyszą, nie? Dobra, okej, ona robi dom. O nie. Mamo, nie rób domu, nie, nie, nie! Nie, mamo, nie! Dlaczego robisz dom, mamo?
O, super to to teraz wygląda.
Nie gadajcie, że ona go zaprosi na noc. Wywalmy go, mamo, wywalmy go, wywalmy go, słyszysz, wywalmy go! Ona robi salto, co jest grane? Wywalmy.
Ale super miejscówka.
O nie.
Wow!
O nie, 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 tata nie możesz, tata nie możesz tutaj wyjść, zrób swój dom.
Mogę tu zostać? Z tobą.
Co? Nie, nie możesz tu zostać, nie!
Razem będziemy.
Nie, nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie możesz. Ona się zgodziła?
Idź mi stąd! Co ty tu robisz?
Ona się zgodziła!
Nie przeszkadzaj dorosłym.
Ona, oj, wy... Wyganiasz mnie? Wyganiasz mnie?
Tak!
Ej, wygania mnie z domu. Ej, dobra, jestem wkurzony, zmutowałem.
O, jakieś schody.
Ej, teraz jestem wkurzony, serio. Ona go wzięła do domu. Patrzcie, ona go wybiorze do domu. I on ma zostać na noc?
Mm.
Ej, ten koleś jakiś dziwny jest, ma dziwny głos. Przypomina mi mojego kolegę. Nawet nie wiem jakiego, jak wy wiecie, to napiszcie mi w komentarzu. I czemu on na noc ma zostać? Ja na to nie pozwolę, muszę bejbusiem wejść do środka i muszę wszystko widzieć, co oni robią. Muszę wszystko widzieć. A inaczej wtedy to przerwę, nie? Mamo, mamo, a nie zamykaj, ja też chcę, mamo, nie zamykaj, mamo, mamo.
Idź mi stąd! Co ty tu robisz?
Mamo, ja też chcę wejść. No, weźcie mnie wpuśćcie. Proszę.
Jaka mamo?
Uuu, jak ładnie, co oni zmieniają? Ej, to jest...
Zbuduj tutaj lepsze rzeczy, no o, możemy sobie tutaj kolację zrobić. O, siądziemy, pogadamy.
Ej, no... No weź, mamo! Mamo, nie, nie, nie kolacja, nie, ja, ja, a ja nie, ja psie... Ja nie, mo nie mogą być tak tutaj, nie mogą tak być blisko, nie mogą być tak. Mamo, nie, nie, tak być nie może. Może tak być, słyszysz? Nie może tak być. Ja się jecie kolację.
Nie, idź mi stąd!
Nie może tak być, ja będę wam... Ja będę im przerywał to. Dobra, ej, czekaj.
Idź mi stąd, my sobie razem tutaj siądziemy, pogadamy, a ty będziesz nam przerywał.
Ej, wzięła mnie. Ej, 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 ej. Wywala mnie z domu! Wywala mnie z domu! Patrz, wywaliła mnie! Ej, mamo, mamo!
O, super, bardzo dobra, tutaj dobry pomysł.
Mamo! Wywaliła. Ej, mamo, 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 mamo! Ja się wsiadłem, jest! <laughs> Wsiadłem.
Ja szybko, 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 uciekam. No, jest, uciekam tutaj. Mamo, mnie tu nie ma, będę się śpał tutaj. Mamo, nie wywalaj mnie, proszę.
Chodź tutaj do komputera.
Nie wywalaj mnie.
Sobie poglądamy razem jakieś YouTuby.
Nie wywalaj mnie z domu, proszę. Ja nie mam rodziców, no. Nie mam rodziców. Cześć, dobra, okej, wzięła mnie. Gdzie ona mnie teraz tego, co jest, nie wywala mnie? Nie, nie wywala mnie z domu. Dobra, czekaj, gdzie ona mnie idzie zanieść? A, myć teraz będzie mnie kąpała. Ej, ona mnie przyszła do myć. Co jest grane? Myć mam teraz? Mam się teraz myć? Oj, myjemy się, patrzcie. O, ciapu, ciapu robię z mamą. Ciapu, ciapu. <laughs> Robimy ciapu, ciapu teraz z mamą, dobra? Okej, bobelki poleciały na elegancko. Teraz tutaj umyć trzeba ręce, czekaj, jak tu? Nie dosięgam do zlewu. Dobra, ej, co oni robią? Czekaj, on se usiadł. Ty, on se... Robux? Kasę jej daje. Ej, no tak być nie może, ona jej kasę daje. Patrz, patrz, płaci jej, widzicie? Ej, mamo! Ona, co? Ona na kasę może? Patrycji może kasy brakuje na, i Robuxów.
Dobra, wystarczy tego.
Ej, tak być nie może. Ej, to ty...
W tym momencie Patty powiedziała, że masz wyjść stąd.
Co? Nie wychodzę nigdy! Ej, kwiaty! Skąd ty masz te kwiaty?
Proszę cię bardzo, Patty.
Od kogo?
Proszę bardzo. Więcej, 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 więcej.
Ej! Ej, kaszę nie jej dajesz! Weź, weź, a nie przekupuj mojej mamy! Nie przekupuj mojej mamy! Nie przekupuj mojej mamy, powiedziałem!
Dobra, a ty maluch, wynocha stąd.
Co? Co? Wynocha? Ej, co jest? On używa czegoś. Nie, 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 nie wywalajcie mnie. Muszę łóżko sobie zrobić, żebym łóżko miał. Czekaj, jest tu jakieś łóżko? Wezmę, wpiszę.
Chodź, Patty, idziemy.
Bed baby, czekaj, baby. Okej, bed baby, jest coś takiego? Nie, nie ma. Ej, jaki, jest jakieś łóżko, czy nie? Czekaj, muszę sobie zrobić łóżko. Ehm, bed baby, no powinno być coś takiego. Czekaj, mamy łóżko jakieś po prawej stronie? Nie, tylko jest... Ech, czemu włosy mi wyskakują? Nie ma jakiegoś łóżka? Hmm, a jak się pisze bed? O, jest jakieś łóżko, dobra, wezmę. O, jest, jestem w łóżku, patrzcie. <laughs> Dobra, będę udało tutaj koło tego łóżka. I będę tutaj cały czas koło łóżka. Jak oni przyjdą i jestem ciekawy, co oni będą robić. Patrzcie, mam idealne miejsce koło łóżka. Ja śpię, udaję tutaj sobie. <laughs> O, idzie. Co?
Zostaw mnie!
Co jest grane? Ej, Patrycja, co on...
O nie!
Co jest? Oni do łóżka. Nie, nie, tylko nie to, tylko nie to. <gasps> Co? Nie, nie! Patrycja! Nie! Nie, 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 nie pozwolę na to, nie pozwolę na to, nie, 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 Patrycja! Patrycja, przecież ty masz chłopaka. To jestem ja. Patrycja, nie rób mi tego! Ona nie wie, że...
Dzień dobry.
Ej, ona nie wie, że to ja SmileSlow, że ją obserwuję.
Proszę bardzo, dla ciebie.
Jeszcze daję jej...
Pyszny obiadek.
Jeszcze daję jej obiadek?
Proszę bardzo, kolacja romantyczna.
Ej, on jeszcze daje obiadek? Wypadł mi stąd! Aaaa! Wkurzę się teraz, wyciągnę broń jako dzie dziecko. Czekaj, wkurzyłem się. Wyciągam broń, ale się zdenerwowałem. Ej, ty! Co? Jeszcze leży się w łóżku?
O nie, tak być nie może, nie! A, będę strzelał! Się, się, się tam z cygakiem! Po, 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 nawala, nawala! Wypadł mi stąd, powiedziałem!
Co tu się dzieje?
A, wkurzyłem się, wynochaj stąd! Po, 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 nawalam, nawalam w niego, kosiarkę wyciągnął jeszcze! Jest, uciekaj stąd, powiedziałem poważnie, uciekaj stąd! Pu! Nawalam w niego, nawalam w niego! Uciekaj, uciekaj! Pum, nawalam w ciebie!
Otwieraj te drzwi, on strzela!
Huhu, ale dostaję! <laughs> Przepędzę cię, przepędzę cię, rozwalę ci, ty draniu jeden, który mi chce odebrać Patrycję! Chodź tutaj, rozwalę cię bejbusiem! Pu, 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 nawalam, wynocha stąd, powiedziałem! Ej, nie odjeżdżaj mi!
Siadaj, Patty, jedziemy!
Moją dziewczyną? O, ty jeden. A masz, a masz, nawalam cię, patrz, bejbuś strzela z pistoletu. <laughs> Rozwalę cię, ty draniu, wypadł mi stąd! Ej, oddaj moją dziewczynę! O nie, odjeżdżają. Ej, ty, oddaj moją dziewczynę! O nie, on mi zabrał dziewczynę, on mi zabrał dziewczynę, rozwalę cię, słyszysz, rozwalę cię! Rozwalę cię! Oni odjechali tutaj. Czekaj, dobra, mieli wypadek, mieli wypadek, okej. A masz, stój! Po, nawalam! No, dostał, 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 dostał. Odjeżdża, ucieka, ucieka, ucieka. Odjechał, dobra, Patty, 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 nie rób mi tego, to jestem ja, zobacz, to ja, SmileSlow. Przegoniłem tego drania. Czemu mi to zrobiłaś? Widzisz, to ja byłem przebrany za bejbusia. <laughs> To ja byłem cały czas, widzisz? Ale Patrycja w szoku w ogóle. To ja, czemu ty się nie odzywasz? Czemu się spotykałeś z jakimś kolesiem? I czemu on ci robił kolację? Czemu on ci płacił kasę? Od... Mów mi, ale już powiedziałem, bo jestem wkurzony, mów mi. No teraz ona się zasłania, teraz ojeju, bo się dowiedziała, ale Patrycja teraz przeskrobała. Teraz widzowie, mam być z Patrycją czy nie mam być? Napiszcie mi w komentarzu, zerwać z nią czy nie zerwać. Nawet wy decydujcie, piszcie mi komentarze, wpadajcie na mój sklep SmileSlow Team, jest nowa kolekcja, nowe bluzy, koszulki. Tak samo mam poduszki, zobaczcie, taka poduszka uśmiechnięta. Tak samo jest szalik taki wielki SmileSlow Team, zobaczcie jaki szalik piękny. Wszystko jest na moim sklepie, wbijajcie smileslow kropka p l i widzimy się jutro. Woohoo!